Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Film z wielkim testem pizz z supermarketu Wam się bardzo spodobał, dlatego dzisiaj będziemy nagrywać kolejny test i będzie to test kanapek z K F C. K F C każdy lubi, każdy zna, dlatego stwierdziłam, że to będzie fajna opcja, bo w sumie tylko jem Zingera z K F C zwykle i posmakuję sobie też inne nowe rzeczy, może coś będzie lepszego i może też coś polecę Wam. Polecam Wam też subskrybować kanał, taki czerwony przycisk e, zmieńcie tam na dole na szary i zostawcie...
Poczekaj, poczekaj. Yy, bo Bartek ostatnio narzekał. Tu jest przycisk subskrybuj i tu jest.
A, bo ja mam... Bo...
I tu musicie go subskrybować, ten kanał.
<laughs> Nie, Bartek powiedział, że mam za małe palce i ciężko mi tutaj przypiąć yy, ten przycisk.
I o. Tak. I tak, taki przycisk o tam na dole.
Tak.
Yy, taki przycisk o tam na dole.
Yy, no przestań, bo Bartek będzie zły.
<laughs>
I zostawcie łapeczki w górę. I co? Lecimy do środka zamawiać wszystko. Czy twistery też dzisiaj smakujemy?
No wszystko, wszystkie kanapki.
To jest jako kanapka? A to nie jest kanapka.
Dobra, wszystko co jest. W sensie wszystkie jakby kanapki.
Wszystko co jest.
No wiadomo o co chodzi, no chodź.
Wrapy i tak dalej. Dobra.
W międzyczasie też zapraszam was na nasze Instagramy, do których linki są oczywiście w opisie.
Możecie tam mi pisać, co chcielibyście, żebym spróbowała w kolejnym odcinku.
O, oto to. Wszystkie burgery.
osiemnaście złotych?
No trochę, <laughs> trochę się wypieniężysz. Grander serowy. On jest z pieczarkami.
No ale bierzemy.
Można go... No dobra, bierzemy no. Wszystko to wszystko. Fajnie jest to, że one są tak poukładane po kolei po lewej stronie te kanapki.
Ale ja tu zapłacę. Wszystko mamy.
No kurczaków nie smakujemy, no bo nie będziemy brać stripsów i tak dalej. Jak oni zobaczą to zamówienie, to się załamią.
<laughs> Ogólnie drogie jest K F C.
Ile wydałeś?
dwieście trzy złote.
Ile?
No. Następnym razem robimy test kanapek z McDonalda. Tam będzie na pewno taniej, bo kanapki są dużo tańsze. Ale może jest więcej kanapek.
Nie wiadomo, no zobaczymy.
Zobaczymy, zobaczymy. Mamy całe nasze zamówienie. Czekaliśmy na nie piętnaście minut. Ale wszystko jest świeże, zrobione.
Ale no wiadomo, nie? O co chodzi.
Tak, no wiadomo, wzięliśmy też te veggie burgery, więc na pewno na nie się czekało, bo tam ser trzeba roztopić w ogóle. Ale to jest tak ciężkie, normalnie można ćwiczyć tym, zanim się zje.
Ale pani bardzo miło podeszła do tematu, jakby przeprosiła nas jeszcze, bo piętnaście minut czekaliśmy.
Tak.
Ale kurde, to my im roboty narzuciliśmy, nie?
I, i powiedziała, i powiedziała, z tym serem jest napisane, że jest cheddar i w ogóle tam macie oklejone wszystkie burgery.
Pięknie, ładnie nam ogarnęli.
Jedziemy do domu jeść. Szybko, żeby było ciepłe.
Jedziemy zjeść.
Jesteśmy już w domku. E, daj.
A czemu ja macham? A, nie zaczynam odcinka, dobra, nieważne.
Wow! Ile my tak... Nie, coś tu leci! Coś tu leci!
Kurde, sos jakiś.
Ale mamy burgerów.
Mamy czternaście różnych kanapek. Na szczęście zaraz jedziemy do dużej rodziny.
czternaście kanapek.
Ola jedzie do kuzynki, gdzie tam jest siedem albo osiem osób.
Ej, rzeczywiście!
Także Ola wszystkim rozda potem, tylko będzie pogryzione przez nas. I tak zjedzą.
No.
W każdym razie, jest tego wciul. Od czego zaczynamy?
Tego.
Pierwsza kanapka zawsze ma najtrudniej. To jest zawsze najgorsze w tych testach, bo nie wiesz, jak ją ocenić w stosunku do następnych.
Tak. Nie wiem, co tu jest. Jest napisane breakfast, ale to chyba nie jest breakfast. Co tu jest?
Co to jest?
To jest wrap jakiś.
Wygląda to tak. Ja wiem, co to było.
Co to było?
Rachunek jest potrzebny.
O Jezu, ja nie wiem, gdzie on jest. W aucie chyba.
Znaleźliśmy, jest to Kentucky Gold Wrapper. W nim jest chyba dużo sera, nie?
Tak. Co to jest? Ogórek? Niedobre?
Ogórek kiszony i ser. I sos serowy.
No nie jest dobre.
Mm. Są frytki w środku. Jakie oczy zrobiła!
No frytki są dobre w burgerach, ale...
Ten ogórek z tym sosem się tak gryzie.
Ha, aż się zakrztusiłam. No, to jest niedobre.
Okropny jest ten sos z ogórkiem.
Tutaj ja daję...
Dwójkę.
No.
To jest niejadalne wręcz.
Niedobre.
No dobra.
To jest mega pocket. To jest dobre.
To ja też kojarzę, że chyba jadłem kiedyś. Czy to jest placek ziemniaczany w środku?
Tak. To jest to samo chyba co e, Twister, tylko że jest... Nie, nie to samo?
Ma inny sos zupełnie. Ma taki biały z pieprzem.
Czyli mi nie będzie smakować. Ten placek ziemniaczany taki dziwny.
Placku, placek ziemniaczany w ogóle mi tu nie pasuje do tego poketa.
Jakby placek serowy pasował. Ale jest okej.
No, poket jest jadalny przede wszystkim. Ma połączenie smaków, które pasują do siebie. Jest spoko.
Daję tu, no, daję tu szóstkę.
Ja daję piątkę, bo tyłka nie urywa, ale nie jestem fanem.
Nie. Taka, no, to samo mam.
Zjadłem jakbym musiał.
Dobra, co dalej?
Daj burgera jakiegoś.
Tu jest napisane bajgel z jajkiem i serem, ale pani mi tłumaczyła, że to coś jest tutaj w środku.
No ale... Jak to dziwnie wygląda w ogóle. Się kanapka.
Tam jest barbecue.
Tu są onion ringsy w ogóle w środku.
To jest jeden z tych granderów nowych.
To jest Bourbon Barbecue Grander.
Bourbon.
Wygląda dobrze. Ma boczuś, ma onion ringsy.
To będzie niedobre dla mnie.
To jest bardzo dobra kanapka. Połączenie smaków idealne. Onion rings z bekonem i z barbecue. Pyszne.
A ja nie lubię barbecue sosu. Tak gdzie nie ma barbecue sosu? O, tu nie ma.
Robię test kanapek, ale nie lubię barbecue sosu. <laughs> Jest pyszne.
No jest okej, ale...
Ja tu daję ósemkę.
Ósemkę? Ja daję piątkę. Ale to dlatego, że nie lubię sosu barbecue.
Daję fajna kanapka.
Twoja ulubiona od teraz?
Aktualnie najlepsza z nich wszystkich. Ogólnie jadłem tylko trzy kanapki w K F C. Zingera, Grandera i Twistera. I to jest dużo lepsze niż zwykły klasyczny Grander.
Tak?
Zdecydowanie lepsze.
Może teraz zrobimy wege.
A on się jakoś nazywa konkretnie, czy to jest po prostu wege burger?
Halloumi. On jest chyba burger halloumi. Jest serem.
A i on jest takim jakimś serem w środku w ogóle. Serem halloumi.
No tak, burger halloumi.
Ej, to on może być dobry. Smakuj pierwsza.
Ser halloumi to jest, to nie jest to, co ostatnio mieliśmy na grillu?
Tak, to jest to właśnie. I cebulka jest w środku, rukola.
Nie jadłem nigdy tego sera. Ale jest okej ten burger.
Powiem ci, on smakuje trochę jak oscypek ten ser ogólnie.
No. Nie.
Taki łagodny oscypek.
Nie.
No mi tak przypomina trochę.
Mm-mm.
W każdym razie, jakbym miał wybrać wege burgera na przykład w McDonaldzie, a tego, wziąłbym tego.
Tak, to na pewno. Tutaj?
Da się zrobić burgera bez mięsa. To ja jestem w szoku.
Tutaj daję ósemkę.
Ja też daję ósemkę. To jest dobre.
Bardzo dobre jest. Bardzo dobre.
Smakuje mi to.
No. Wybieraj teraz ty.
Najgorsze jest to, że ja nie wiem co to, bo wszystko jest w tej samej folii. Tu jest jakiś cheddar napis.
A, ja wiem co to jest. To jest ten yy, grander z serem.
To będzie ten... Yy... Co jest? Jaką to ma bułkę?
On jest z grzybami.
A co ja już tutaj nie będę lubił. Ta bułka jest taka dziwna. Niby jest na niej ser, ale jest taka sucha.
To jest ser?
To jest, to jest kawałki jakiegoś parmezanu czy coś takiego.
I rzeczywiście, no. Dziwny smak.
No abstrahując od tego, że tam są pieczarki, pieczarki, bo ja nie lubię, ale niektórzy lubią.
Ale sama bułka jest dziwna w smaku.
Bułka jest bardzo dziwna w smaku.
No, to jest yy, Z serem i z jakimiś takimi przyprawami. Jakaś ostra papryka tu jest.
No. Pieprz jest czarny na pewno.
Pieprz, no. Nie, ta bułka sama w sobie nie smakuje.
Nie siada, nie siada połączenie.
Mm-mm. Podasz mi wodę?
Mówię, nie smakowałem pieczarek, ominąłem je, ale bez pieczarek nie siada.
Nie, tu daję trójkę.
Taką, no, trójeczkę, bo nie jest to, co to, to, co to pierwsze. Ja nie wiem, kto to w ogóle je.
Ale powiem szczerze, że normalnie dla mnie, jak ja nie jem pikantnego, ta bułka jest ostra. Dobra, to teraz ja wybieram. To. Co to jest?
To będzie jakiś cheeseburger albo coś takiego.
Cheeseburger. O, a cheeseburger jest niedobry w K F C, kiedy siadą. I tu też jest ogórek.
Takie pod, podróbka maka trochę, nie?
Ja chcę bez ogórka.
<laughs> Ser, ketchup, musztarda. Nie no, musztarda nie pasuje do tego mięsa. To jest podstawowy problem.
No, oni mają jeszcze bardzo dużo musztardy dają. W McDonaldzie mimo tego dają dużo keczupu i taką tylko troszeczkę tego, tej musztardy. A tutaj jest bardzo dużo musztardy.
Tylko do mięsa z maka pasuje ta musztarda, a do kurczaka ta musztarda nie pasuje. Bo reszta połączenia jest tutaj okej. Ja daję czwóreczkę.
Piątkę. Ja piątkę daję.
Dobra, to małe. Co to jest to małe? iTwist pewnie to będzie. No raczej każdy zna. Każdy tu for you jadł. Znaczy Bismarta, przepraszam.
Bismarta. Paweł kiedyś pojechał do K F C <laughs> i powiedział, że chce McWrapa.
Ja się zawsze mylę. Mm.
Taki duży on jest? I ostatnio jadłem mniejszego.
Ciekawe, kiedy jadłaś? Ja mam jeden problem z tym. To jest taki...
Nie, bo tutaj to mięso to są te bajsy.
Bajcy.
Już nawet nie chodzi o samą pikantność, ale chodzi o to, że one mają pełno panierki, a jest bardzo mało mięsa.
Tak, jest mały kurczaczek. I te bajcy mi tu nie pasują.
Więc e,
To mi właśnie nie siada tutaj.
tak.
Bo to jest twister, ale jednak gorszy twister.
Tutaj daję szóstkę.
Ja daję taką piąteczkę, no bo to da się zjeść, ale mimo wszystko nie jest to super. To może co?
Weget wrapa?
To jest chyba ten halloumi wrap, czy coś takiego.
Tak.
W burgerze ten ser siada lepiej.
Tak?
Znacznie lepiej.
No.
Jakbym był wege, to dużo chętniej zjadłbym burgera niż to. Ale też jest okej.
Bo to jest też to, tak, jest okej, ale ten ser strasznie przesiąkł w tą e, tortillę. Jak był w grillowaniu, cała ta tortilla jest taka bardzo taka, jak to się, przemoczona, taka, tak, ciężko to opisać, ale no w bułce zdecydowanie lepiej.
Aha. No. W bułce lepiej.
Tutaj daję, jest okej, no piąteczka.
Ale mimo wszystko jest okej. Piąteczka. Tu bardzo średnio ogólnie lecimy, nie?
Tak.
Nie są super, ale są okej. Nic nie trafia mega mocno na nasze kubeczki smakowe.
E, to jedliśmy.
Wybierz coś, co może trafi. Kurito.
E, nie jadłam nigdy burrito.
Nie jadłeś kurito? Ja jadłem. Pamiętasz kiedyś przez przypadek?
O nie, to jest sos czerwony znowu.
No tak.
Masz frytki.
Resztę się rozda. Kurito jest spoko.
Gdyby nie ten sos, to było okej.
Kurito jest bardzo proste, bardzo dobre. Ja tu dam siódemkę.
Czwórka. Przez barbecue. Mogliby wymyślić swoją salsę.
Swoją salsę.
Teraz ty wybieraj. Mamy jeszcze dwa wrapy i dwa burgery, tak?
Mhm. Tak, już tyle rzeczy zjedliśmy?
No.
Ale żeśmy szybko to przelecieli.
No.
Dobra. Weźmy to. Grander klasyczny. No to jest klasyk dzieciństwa.
Dzieciństwa. Mama cię zabierała w dzieciństwie do tego.
A jak? Jak się do Ikei w Gdańsku jeździło, to zawsze albo na hot doga, albo do K F C. Za każdym razem. Dajcie znać w komentarzu yy, tutaj widzowie z Trójmiasta, czy też tak zawsze mieliście, jak jechaliście z rodzicami. Że albo hot dog w Ikei był jedzony, albo K F C właśnie, który jest przed.
Zawsze wolałam lody z Ikei zamiast hot dogów.
Lody tam były spoko, no.
No. No gdyby ten sos barbecue tam nie było.
Mi smakuje.
Powiedzmy, że jest piątka.
To jest taki bardzo dobry, klasyczny burger. Ja daję tutaj siódemeczkę.
No to ja biorę tutaj to. Nie wiem, co to jest.
Co to jest?
Plunger!
Aha, longer. Ja nie lubię longera chyba, z tego co kojarzę.
Ja muszę się napić, bo ten, ten burger był ostry.
Tak, był ostry. Tu jest podobny problem jak w White Twiście według mnie.
Nie pasuje sos? A.
Nie, są bajcy, te, te małe. Przez to czuć większość panierki niżeli mięsa. To jest pierwsza sprawa.
Tak. No nie, nie masz bajców.
Ale on jest jakieś takie małe. Takie skamerskie, nie jest to takie porządne mięcho.
Mm. Ja tu daję siódemkę. Jest dobre.
Ja daję taką piątkę. No to może zjedzmy teraz mojego ulubionego burgera.
Nasz wspólnie ulubiony burger.
Nasz wspólnie ulubiony burger, czyli podstawa, Zinger, to no chyba każdy jadł.
Zinger. Jechaliśmy z kimś autem i ktoś mówi, że nie jadł.
Daria. Daria mówiła, że nie jadła.
Tak, nie jadła nigdy. Jak?
Ja, ja podziwiam.
Tylko Zinger z serem jest o wiele lepsze.
Zingerek to jest idealne połączenie tego ostrego mięska z takim delikatnym sosikiem. Najlepsze jest to, że to jest sałata, sos i kurczak, a to jest picobello.
Mm. Jak mieszkałam w Anglii, to jadłam takie burgery. Sam się jadłam. To był ten, tak się nazywa ta, to miejsce. I właśnie tam też były takie burgery, że bułka, kurczak, sałata i sos. I to było pyszne. Właśnie były bardziej ostre te kurczaki i ten sos tak to łagodził fajnie.
Aha.
Bardzo dobre to było. Jak kiedyś pojedziemy jeszcze do Anglii, to zjemy.
To mnie zabierzesz. Jeżeli chodzi o to, to to jest na równi dla mnie z tym granderem. Jaki to był grander? Nie pamiętam, jak on się nazywał.
Bourbon Barbecue Grander.
Tak, to jest na równi z tym, z tym granderem. Ten grander jest nowy w menu i jest przekozacki.
Ja tu daję dziewiątkę.
Ja tu daję ósemkę, żeby dać ich na równo. Tak samo dobre i tak samo podstawowe jest to.
Czy to jem? Jak ja jeżdżę do K F C, to jem albo Twistera, albo Zingera. I to są moje takie ulubione. I nic dzisiaj nie przebiło tego.
Tak, mimo wszystko. Klasyki zostaną klasykami, tak jak Big Mac, nie? W McDonaldzie.
No.
Ciężko jest go przebić.
Chociaż nie, no.
Są burgery, które przebiły faktycznie, ale mimo wszystko, no ciężko. Klasyk to klasyk.
Bardzo mało sosu dzisiaj dali. To w ogóle sosu nie ma.
Pożałowali. Za duże zamówienie zrobiliśmy. No, jest sucho. Jego smak dobrze znamy.
Dziewiątka.
Ja tutaj równie dobrze daję ósemkę, tak jak tam. Wszystko?
Mhm.
Tak mało jakoś, czternaście tych było pozycji. A, lemoniadka też jest bardzo dobra, polecam.
I shake waniliowy. Najlepszy. To co? Zinger i Twister wygrali.
Mimo wszystko tak, ale ja i tak.
Według ciebie wygrał ten bourbon.
No i tak, będzie jedzony bourbon.
<laughs> Także to było na tyle. Dawajcie znać w komentarzu, jakie wy lubicie jedzenie z K F C, jakieś ulubione tutaj burgery.
Mm.
<laughs> Wpadajcie na nasze Instagramy, subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!